Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, pozdrowiłem was słowami tak niezwykle prostymi. Oznajmiłem wam, że Bóg jest Jezus Chrystus z nami. Powiedziałem: Pan z wami. I przyjęliście tę prawdę, bo On nas tu zgromadził. A jednocześnie, gromadząc nas, chce nas jako Bóg człowiek powiedzieć nam o sobie, ale jednocześnie powiedzieć nam o nas samych. I gdy będziemy tak analizować to zgromadzenie, które zebrało się w Kafarnaum, to stwierdzamy, że słuchaczy było bardzo wiele, dużo po prostu. Słuchaczy było. A co ich jakoś magnetyzowało, ściągało do Jezusa, dowiedzieli się, że jest, a zatem przybyli. Chcieli znać te słowa, które Mistrz z Nazaretu im wypowie. A jednocześnie wśród tych zgromadzonych byli i tacy, którzy bardzo wierzyli w moc Chrystusa, a nimi są ci czterech, którzy na noszach przynieśli sparaliżowanego. Ciekawa była tu sytuacja. Przemyśleli całą sytuację, jaka zaistniała wokół Chrystusa. Mieszkanie było po brzegi wypełnione. Nawet nie było miejsca przy drzwiach. Próbowali prawdopodobnie, tak myślę, oknem może sparaliżowanego podnieść do Chrystusa i postawić przed Nim. Ale im się to nie udało, więc nie zrezygnowali. Część dachu odkryli i w takim, bym powiedział, bardzo przemyślany sposób spuścili na tych noszach paralityka.
I teraz co się dalej działo? Jaka jeszcze grupa była? Bo już powiedzieliśmy, ci, którzy pragnęli słuchać Chrystusa. Ci, którzy przyszli wierząc w Jego moc i nadzwyczajność. I byli jeszcze, drodzy, trzeba podkreślić, tacy, którzy śledzili, co On tu powie nam. A to byli uczeni w piśmie, faryzeusze, po prostu nieprzyjazni Chrystusowi. I na ich wszystkich oczach dokonało się coś nadzwyczajnego. Jezus do tego zbolałego człowieka powiada: dziecko, odpuszczają ci się twoje grzechy. I tutaj nastąpiła, drodzy bracia i siostry, pewna reakcja. Ci, którzy byli nastawieni negatywnie do Chrystusa, co On tu powie dzisiaj, gdy usłyszeli słowa, które Jezus wypowiedział, zaczęli między sobą rozmawiać. On przecież bluźni. Jak to można mówić? Przecież jedynie Bóg ma moc odpuszczania grzechów. To Boga się obraża i Bóg ma tę możliwość w swojej miłości dokonać tego oczyszczenia. Co On mówi? On bluźni. Drodzy bracia i siostry, znacie już ten następny fragment tej Ewangelii. Jezus im odpowiedział, żebyście wiedzieli, zdawali sprawę z tego, że mam moc odpuszczania grzechów. Do paralityka powiedział: wstań, weź swoje łoże i idź do domu. On wstał i poszedł. Kochani, my jesteśmy w tej grupie, o której wspomniałem. Ci, którzy byli spragnieni prawdy. Co nam dzisiaj powie ten mistrz z Nazaretu? Ale byli w tej grupie również ci, którzy wierzyli w moc naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. I to Swoje możliwości tego ułomnego, zbolałego człowieka. Miej nadzieję, niesiemy Ciebie, będziemy prosić. I to uczynili. Ale zobaczcie, drodzy bracia i siostry, byli tacy, którzy śledzili. Nie sądzę, że wśród nas tu obecnych, a jesteśmy taką skromną delegacją naszej parafii. Z takich, którzy tu śledzili. Był czas, że bardzo śledzili, nagrywali nas jako Chrystusowej. Natomiast sądzę, że dzisiaj jesteśmy tutaj i spragnieni prawdy, ale jednocześnie chcemy dzielić się swoją miłością z tym, kto tej miłości od nas potrzebuje. I teraz, drodzy bracia, co Jezus zatem dzisiaj przez ten fragment Ewangelii nam chce powiedzieć? Że On jest Bogiem, Zbawicielem, że On ma moc, że nie znak, kochani, dziećmi Bożymi. Bardzo często siebie niszczymy przez grzech. Nas niszczą, a Jezus na pierwszym miejscu stawia wartość naszego ducha. Grzechy. Każdy z nas tego do profesjonału, gdy przed Bogiem z pokorą i prosimy o to, kogo dzisiaj przynieśliście?
Jaką intencją żeście tutaj przed Bogiem stanęli? Macie wiarę. Przynieśli, macie też możliwość złożyć tego osobę przed Chrystusem Panem, u Jego stóp i prosić. Intencje, drodzy, to jest po brzegi. I czyńmy to. I prośmy. Panie, przyjmij nasze dzisiejsze modlitwy, nasze prośby i uczyń też ten cud w naszym sercu i wśród naszego środowiska. Amen.